3 listopada 2019 roku. Godzina 20:46. Drogie dzieci, ja, Jezus Chrystus, pragnę przemawiać przez córkę moją Annę od Jezusa. Słowa moje kieruję do Polaków, polityków i tych, co rządzą polskim krajem. Wiele zła wdarło się między zarządzającymi polskim narodem i ci, co byli mi wierni, sprzeniewierzyli się dla układów i mamony. Tylko nieliczni jeszcze mi są wierni, jednak ich głos jest tłumiony. Dlatego pragnę wezwać Polaków, by się modlili za rządzących ich krajem, gdyż bez ich modlitwy złe decyzje będą podejmowane. Bez ich modlitwy lobby masońskie przez swych ludzi będzie zarządzać tym krajem. Bez ich modlitwy szatan będzie się panoszyć, a nie Duch Boży będzie miał wpływ na losy tego kraju. Słowa moje będą niczym miecz obusieczny i będą do serc wiernych mi dusz trafiały. Dzieci moje, wyście mój lud wybrany. Przez was pragnę działać. Pragnę, byście mego głosu słuchały. Tak serca wam błogosławię. Bądźcie mi wierni, bo ja jestem waszym Panem i Bogiem.